Czy Salo jest, tak jak ono słynie, takim ekskluzywnym, eleganckim miastem?
Trzeba gdzieś się tutaj liczyć z tym, że te dwa euro na daniu, mieliśmy, że tak powiem, mikro plażę dla siebie. Jest, jest Wiksa w Salo. Dzień dobry, dwa razy P kłania się przed Państwem.
Czyli Patryk i Patrycja. I witamy się z Wami z Salo. Dotarliśmy, czy dotarliśmy już kilka godzin temu, ale dopiero teraz nagrywamy, bo jesteśmy już po zameldowaniu, musieliśmy na nie chwilę poczekać. I ma być to vlog o Salo, ale po prostu musimy zacząć od naszego mieszkania, które zarezerwowaliśmy na Airbnb, bo jest po prostu ekstra.
Po pierwsze jest ekstra z, z powodu ceny, jaką zapłaciliśmy za nie, za prawie, no w sumie za tydzień pobytu tutaj, e, ale też ze względu na jakość tego, tego noclegu w tej cenie i lokalizacji.
I lokalizację. Jesteśmy no, przy jeziorze, przy, no, w samym centrum.
Jesteśmy w samym centrum Salo, więc no nie sposób wam tego nie pokazać, więc może jakiś szybki room tour taki na jednej nóżce.
Tutaj jest główne miejsce, czyli salon połączony z kuchnią, jadalnią, można nazywać jak się chce. Tutaj mamy wejście, tutaj właśnie taką strefę wypoczynkową. I tutaj była dla nas też ważna kuchnia, no bo zostajemy tu na kilka dobrych dni, więc będziemy sobie na pewno część posiłków przygotowywać po prostu w mieszkaniu. No i tutaj jest wszystko ekstra, no nie wiem czego chcieć więcej.
No ja jestem w szoku, ponieważ mamy ekspres kapsułkowy, mamy ekspres przelewowy, mamy świeżą kawę, mamy kapsułki i mamy czajnik i mikrofala, zmywarka, piekarnik.
Yy, tak. Jeszcze kawiarka. I w sumie mikrofala jeszcze jest. Piekarnik, zmywarka.
Dla każdego, kto ceni sobie posiłki, no to zdecydowanie e, no warto, warto, tak?
E, klima myślę, że we Włoszech trochę must have.
No jest niezbędna.
No i przechodzimy sobie tutaj dalej do bardzo fajnej, nie wiem, czy w sumie nie takiej małej łazienki. Oczywiście my już część rzeczy porozkładaliśmy, więc to nie jest takie estetyczne i czyste jak było, gdy weszliśmy. Widzicie już szczoteczki, już to było używane. E, prysznic, fajny prysznic, bo już sprawdzaliśmy, jak to wszystko działa, bo czasami wiecie, jak to jest, że ta woda potrafi lecieć gorzej lub lepiej, więc e, takie rzeczy są istotne, uważam, w noclegach. I przechodzimy do ostatniego pomieszczenia, czyli sypialni, gdzie macie e, duże łóżko, dużą szafę, tutaj jest jeszcze stolik, telewizor. No kurczę, nam się mega podoba, jest czysto, schludnie. E...
No i jest naprawdę elegancko, jest po prostu ładnie, zadbanie. Ogólnie byliśmy już w wielu miejscach w, we Włoszech, gdzie i spaliśmy zazwyczaj, wiecie, nie szukamy nigdy drogich opcji, jakichś super, ale szukamy najlepszych w tej cenie. No i tutaj się to udało zdecydowanie. W sumie w zeszłym roku, jak byliśmy w Sirmione nad Gardą, też nam się udało, co nie?
Tak, tak.
Zarąbiście w sumie. Na cztery osoby to w ogóle wyszły śmieszne pieniądze. No, więc mieszkanko
I jeszcze mamy taki mały balkonik, może będę pewnie coś nagramy jeszcze z niego. Ogólnie wszystkie koszty, tak jak już mówiliśmy, czy to było z Trydentu, czy z naszej podróży, wszystko będziemy podsumowywać. Znaczy tamte, tamte pod, już podsumowaliśmy, już to mogliście widzieć na kanale, natomiast
już mamy, już mamy za sobą. Więc możecie sobie zajrzeć w poprzednie odcinki, jeżeli was interesuje droga do Włoch do Trydentu, potem z Trydentu do Salo i potem sam Trydent i teraz Salo. No ma, macie dużo tego staffu, mamy nadzieję, że wam się będzie podobać i jakkolwiek coś możecie wykorzystać.
E. Aj, kurczę! Muszę dodać, bo zapomnieliśmy, to co było ważne, mamy parking.
O, garaż podziemny, wiecie, duży garaż podziemny, zamykany. Nie dość, że macie bramę, wjazd na minus dwa, to jeszcze macie zamykane samo miejsce parkingowe. Automatycznie wszystko, no i ogólnie no to jest klasa. Co prawda nie jest to przy samym mieszkaniu, bo dojazd do mieszkania jest taki, wiecie, trochę... Jak nie czujecie auta, to nie zapraszam tutaj.
W sensie, wiecie, wąskie uliczki, no to już jest centrum miasta, tak? Stare miasto, więc zawsze te uliczki są...
Wjeżdżacie na tak zwany deptak, można powiedzieć, i idziecie po...
E...
Naprawdę, jak, no ja mówię, Mazda jest jednym z dłuższych sedanów na rynku. Dałem radę, ale myślę, że jak ktoś może nie, czuć, nie czuje auta, no to, to nie, to może sobie nie poradzić.
No, Patryk zajebiście jeździ po prostu, tyle powiem.
Nie, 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 bez takich.
Nie no, no to trzeba przyznać. Ja uważam, że no właśnie trzeba bardzo mocno czuć auto. E...
Trzeba czuć auto, no.
No ale wybieramy się teraz jeszcze do sklepu, bo jest ogólnie niedziela, ale i, no mamy tutaj różne atrakcje też. Rozmawiałam z właścicielką, podczas gdy Patryk rozmawiał z właścicielem. Pani stwierdziła, że będziemy rozmawiać po włosku, <laughs> więc co nieco zrozumiałam, co nieco mniej sobie dopowiedziałam, ale jest dobrze.
O,
No i pokażemy Wam niedługo Salo i będziemy go trochę porównywać, znaczy nie będziemy porównywać, zrobimy też pewnie w którymś odcinku takie porównanie do Sirmione, bo mocno nas po prostu tamto miasto zaczarowało, ale już Wam mogę powiedzieć tyle, że jest tu przepięknie.
no jest no, niepodważalne piękno bije z tego miejsca.
A jeszcze rozmawiałam z właśnie tutaj tym właścicielem tego mieszkania i pytałam się go o jezioro Como, no bo wiecie, Garda i Como, Como jest bardziej popularne.
<laughs> Rywalizacja.
No i pan mi mówił, że dla niego Garda jest ładniejsza, no ale to wiecie, też wychowywał się tutaj, więc wiadomo, pewnie jakieś emocje są z tym związane, ale mówił, że jak miałby mi porównać, to że właśnie Garda jest, wygląda bardziej jak morze, a że Como to jest takie jezioro po prostu. Tak, tak mi to porównał.
No, ja, ja też to, to czuję ogólnie, ja też to czuję pod takim względem.
Ja nie byłam nad Como.
Też nie byłem nad Como, ale, ale z tego, co oglądam sobie chociażby zdjęcia, to też bym tak raczej stwierdził, no, że tam bardziej czuję jezioro, tutaj, no tutaj to może, może czuję tutaj, bo może tak to wygląda po prostu i byliśmy z dwóch stron już tego jeziora.
Hejka, witamy się z Wami już kilka dni później, jak już rozeznaliśmy się z Salo, już trochę wiemy, co, <laughs> nie wiem, warto polecić, co tu jest.
Jak tutaj wygląda, jakie uliczki, gdzie warto zajrzeć, gdzie nie. <laughs>
Jesteśmy z, z rana, więc trochę zaspani, ale o tej godzinie jest tutaj mało osób, choć dzisiaj jest czwartek i już mam wrażenie, że jest ich trochę więcej.
Już od wczoraj, czyli od środy zaczęło się robić coraz więcej ludzi, może stajemy sobie przy drzewku, żeby wam, wam coś tam powiedzieć na dzień dobry.
Ale tak, czy Salo jest, tak jak ono słynie, takim ekskluzywnym, eleganckim miastem? Ja bym powiedziała, że tak.
Jest, jest, naprawdę jest. Względem innych miasteczek, no to, to wydaje mi się, że jest najbardziej takie ala prestiżowe, co nie? Możemy tutaj też spotkać najwięcej, moim zdaniem, niemieckich braci.
<laughs> I jest tutaj przepięknie. Dla mnie jest tutaj po prostu przepięknie. Na całym tym Nie wiem, czy mogę zatoce trochę, no bo to Salo jest w takim, wiecie, półokręgu.
Cała ta zatoka, tak, tak. Nabrzeże, no nie wiem jak to nazwać.
I właśnie tutaj płynie prom, do którego będą wchodzić osoby, ale w sobie tylko jeden pan.
Wchodzić albo wychodzić też, ale chyba pusty ten prom płynie. No więc wiecie, jest, jest, jest poranne godziny, więc jeszcze tutaj turyści nie przyjeżdżają, nie przypływają.
To, co też warto wspomnieć, to jeżeli Was gdzieś tam trochę interesuje, w jakim miejscu się znajdujecie, to warto o tej historii Salo sobie poczytać, bo było to państwo marionetkowe, czyli Hitler utworzył sobie tutaj za czasów trzeciej Rzeszy takie państwo, które mógł sterować, gdy już tamta część południowa Włoch wyzwoliła się spod tego, dołączyła do aliantów.
Spod faszyzmu, dokładnie.
No a tutaj urzędował sobie Mussolini, który został odbity przez właśnie Hitlera z więzienia i tutaj była taka, nie taka, tylko Republika Salo po prostu, czyli marionetkowe państwo,
Hitlera. Moi drodzy, siedzimy sobie przed, e, na placu w sumie, jakichś bohaterów wojennych.
których wam pokażemy, bo to miejsce nie bez powodu wybraliśmy.
Tak, nie bez powodu jesteśmy tutaj właśnie. Ale trochę o cenach, trochę o cenach pokrótce. Wydaje nam się, że jest to jednak miasteczko, w którym te ceny są delikatnie, naprawdę niedużo wyższe. Mm.
Na przykład w porównaniu do Trydentu, gdzie też byliśmy.
Tak, w porównaniu do miast, do, do Trydentu, no i tutaj do Breści na przykład, w której też byliśmy. E, tutaj trzydzieści czterdzieści i do Sirmione.
I do Sirmione, tylko że w Sirmione i tak nie jadaliśmy na tym samym cypelku, czyli tym głównym miejscu, tylko wcześniej.
Jedliśmy w centrum miasta tak jakby, więc wiecie, też ceny były zgoła inne, bo na wiemy, że na Cypelku były podobne do tych, które są tutaj. No ale trzeba się, trzeba gdzieś się tutaj liczyć z tym, że, że te dwa euro na daniu tak średnio
Tak, czyli jakieś tam makarony, pizzy, to bym powiedziała, że około piętnastu, piętnastu już potrafią być.
koło czternastu, piętnastu, czternaście to jest takie minimum. No czasami na przykład właśnie się trafi za trzynaście, albo ewentualnie za dwanaście, ale to wiecie, macie makaron z oliwą i pomidorkami, więc nie do końca się też często pewnie tym najecie.
Ale znaleźliśmy fajne właśnie zagłębie miejsce, w którym jest kilka restauracji.
Jednego właściciela prawdopodobnie.
Tak, bo próbowaliśmy to na wizytówkach na Google Mapsie ogarnąć i mi na przykład w ogóle nie pokazuje zaznaczonych tych miejsc.
Wiecie, problem jest z tym tutaj z tymi wizytówkami Google'a i tymi wszystkimi miejscami oznaczonymi, bo e, nie wiem, czy tutaj tak działa prężnie konkurencja, która się hejtuje nawzajemnie, wzajemnie, ale wiecie, te miejsca, w których je, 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 jadaliśmy w sumie prawie codziennie, e, one są naprawdę spoko, w sensie i się najesz, i, i się najesz porcjowo i też bardzo dobre jakościowo, a ogólnie na, w końcu jak wy, wygooglowałem sobie te wszystkie knajpy tego jednego właściciela, to one mają jedną, dwie gwiazdki i same hejty, że obsługa nie przychodzi, że dania za dwie godziny i coś, coś co w ogóle nie było prawdą, więc y, pewnie za chwilę wam wrzucimy przebitkę, gdzie jesteśmy i gdzie, gdzie powinniście sobie jadać, jeżeli chcecie zjeść tanio, dobrze E, szybko, smacznie, no wszystko.
I są bardzo dobre po prostu. I od razu dodam, że w tym samym miejscu jest restauracja, na którą się patrzę, Dadone, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj są ponoć najlepsze makarony, robione ręcznie.
Robione codziennie, ręcznie, tak.
I wybieramy się tam dzisiaj, wybieraliśmy się wczoraj, ale było zamknięte, co trochę nas zdziwiło, bo zazwyczaj, wiecie, poniedziałki jest zamknięte, a wczoraj też było, czyli w środę.
W środę, w środę zamknięte, sporo zamkniętych restauracji w środę, ale wydaje mi się, że to też jest problem tego, że jeszcze nie mamy full sezonu.
Było sporo zamkniętych restauracji.
W sensie, no jeszcze wiadomo, jest tutaj dosyć dużo ludzi, w weekendy jest dużo, jest w czer- tak, jest czerwiec, ale ogólnie no jeszcze chyba nie jest ten taki pik sezonu, więc stąd to tak to wszystko wygląda.
To jest czerwiec. I jeszcze też co do czerwca, to powiem wam, że jest gorąco tutaj. Już jesteśmy, ja na przykład w kilku miejscach do czerwoności jestem opalona, spalona, ale to gorąco jest przyjemne. Nie wiem, jak to opisać, ale sami stwierdzamy, że, że nie jest to nieprzyjemny gorąc.
Tak, jest, jest to, ta temperatura, ten powiew od jeziora jest na tyle przyjemny i z tych gór, że jesteście w stanie to wytrzymać. Wiadomo, są koło tej piętnastej, moim zdaniem koło, koło piętnastej, szesnastej jest, to jest najgorszy moment takiego, kiedy to słońce wręcz was parzy, ale, ale ogólnie przez cały dzień jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie.
Tutaj jest e, La Casa del Dolce i tutaj są najlepsze lody według opinii, według też tego, co nam zostało polecone. I faktycznie smakują bardzo dobrze, ale no my nie lubimy mówić, że coś jest najlepsze z najlepszych, więc y, nie powiem tak, ale powiem, że polecam i warto sprawdzić te smaki, który jest ogrom.
Co warto dodać, jest godzina ósma czterdzieści pięć, dlatego są zamknięte, ale wierzcie mi, że tutaj jest ogromna kolejka.
I bardzo długo otwarte, do dwudziestej czwartej tu też nawet widzę.
Tej trzeciej trzydzieści do dwudziestej czwartej, no. Troszeczkę o plażach. E, Plaże są bardziej w stronę portu tej miejscowości. My mamy niestety nocleg zlokalizowany, czy stety, niestety, mamy zlokalizowany bardziej w centrum takiego miasteczka, tego zagłębia restauracyjnego i do plaży mamy kawałek. Mamy do, do plaży około półtora kilometra, ale dla nas ogólnie lubiących sport, aktywność fizyczną różnego rodzaju, no to żaden problem, wręcz sama przyjemność, żeby się tam po prostu dostać. Jeśli chodzi o dostępność miejsc na plaży, to jest naprawdę bezproblemowo. Mamy czerwiec, mamy środek czerwca, około dwunastego czerwca, więc y, idąc na plażę powiedzmy w okolicach godziny jedenastej bez problemu znajdziecie bardzo dużo miejsca i w sumie tak to wszystko trwa do samego wieczora, <laughs> kiedy no nie, nie ma żadnego problemu ze znalezieniem e, kawałka na swój koc, e, leżak, cokolwiek, żebyście sobie mogli pochillować na plaży do samego wieczora. Nie, wie, nie wiemy, jak będzie tutaj w sezonie, nie ma, nie mamy pojęcia, ale teraz, e, idąc na przykład teraz o dziewiątej, dziesiątej rano na tą plażę, to wiecie, jesteście kompletnie sami. Chociaż powiem wam przypadek z wczoraj, byliśmy od jedenastej do, do ponad trzynastej na, na plaży, znaleźliśmy sobie taki bardziej skrawek e, przy jeziorze. Byliśmy tam kompletnie sami, mieliśmy, że tak powiem, mikro plażę dla siebie i znajdziecie takich miejsc na pewno tutaj dużo.
E, no więc warto, warto się tutaj przejść, zobaczyć i znaleźć swoje ulubione miejsce. Ale na pewno nie, nie zawiedziecie się, bo woda jest piękna, czysta. Są nawet miejsca bez kamieni, e, gdzie możecie sobie gołą stópką pochodzić bez problemu i popływać. A w miejscach kamienistych, no to jeżeli ktoś nie jest wytrzymały, no to polecamy buty e, do, po prostu do wody, tak jak do tych plaż chorwackich czy, czy innych tego typu kamiennych.
Jeszcze słów kilka o bezpieczeństwie, bo to też jest dla nas na przykład istotne przy podróżowaniu. Czujemy się tu bardzo, bardzo bezpiecznie, tak jak nad całą Gardą mi się wydaje. E, ten powiew luksusu.
Jest, jest to jakaś taka, taki... No trochę tak jest, no bądźmy szczerzy, powiew luksusu sprawia, że tutaj naprawdę nie ma, nie ma zaczepiania, tak jak w dużych miastach we Włoszech.
Nikt nie chodzi, wiecie, żeby ma sprzedać okulary, bransoletkę czy...
Tak, nikt wam nie zakłada nic na siłę na ręce. No i też myślę, wydaje mi się, że są, stoją tu takie fury, że tak samo nie, nie martwimy się o samochody, ludzie się nie martwią o samochody i jest naprawdę, naprawdę bezpiecznie i tak do polecenia po prostu.
I też taka ciekawostka, że nie znajdziecie tu jakichś straganów i tak dalej, sklepów z magnesami, które...
O, to jest mega ważne, mega dziwne, bo e, sami nie wiemy, gdzie nawet możemy sobie kupić naszą pamiątkę.
Znaczy nie no, znaleźliśmy jeden czy dwa, ale chodzi o to, że to nie jest takie oczywiste jak w większości turystycznych miast.
Miast, tak. No zabawne, zabawne, ale, ale w sumie nawet dobrze, może i fajnie. E, wydaje mi się, że naprawdę
Zyskuje na tym miasto.
tak, zyskuje na tym miasto.
Właśnie spacerujemy po wypiciu kawki, nielegalnym cappuccino po dwunastej, bo nie ma dwunastej.
No, jest kurde w pół do piątej, a my cappuccino, znaczy ja nie, ale Patty cappuccino sączyła, ale zjedliśmy tiramisu, niby pistacjowe?
Nie, ale to nie było pistacjowe.
Nie? Po prostu pis.
Więc ona co...
No nie, zapec...
Niby teoretycznie mogło takie być, niby o nie poprosiliśmy, ale ja nie wiem co one.
Ale nie wiem, nie wiem co to było. Poprosiłem, czy jest dostępne, powiedziała, że pistacje mają być obok. <laughs> No cóż, dostaliśmy chyba tiramisu zwykłe, ale było pyszne.
Tak. I ogólnie jeszcze chciałam powiedzieć, że robi się jednak, tak jak mówiłam, że nie czuć tego gorąca, bo z każdym dniem, jak my tu jesteśmy, ma być coraz więcej stopni i uważam, że jednak jest teraz gorąco.
I tanie.
I to czuć.
Nie no, jest, jest strasznie gorąco i no jutro ma być jeszcze goręcej, więc jestem ciekawy, czy na przykład w sierpniu, no nie no, ale to w sierpniu chyba to we Włoszech chyba czterdzieści stopni to jest norma. Po czterdzieści, ale po czterdzieści, po trzydzieści osiem, sześć chyba mają takie temperatury.
No czterdzieści nie przesadzajmy.
Chociaż to jest północ jednak, no nie wiem, tak sobie gadam teraz.
No tutaj jest północ, więc...
Dywaguję, ale bardzo ładna uliczka, gdzie jest knajpa, co prawda, ale, ale knajpa ma zarąbiste stoliki.
No.
Drodzy, powiem wam ciekawą rzecz w ogóle nad całym tym samą, nad samą promenadą, e, nad jeziorem. Wszystkie knajpy dzisiaj się rozkładają, już jest czwartek e, w pół do piątej i naprawdę knajpy zaczynają rozkładać jeszcze e, zdwojone miejsca po prostu na samym, że tak powiem, już na samej promenadzie, rozstawiając krzesła.
A, a jeszcze, A jeszcze właśnie chciałam dodać, że ta promenada jest w ogóle bardzo długa.
Krzesła i...
Chyba jedna z dłuższych, tak, trzy kilometry jakoś, coś takiego chyba.
Naj, najdłuższych nad Gardą chyba, tak? No, zarąbiście się nią chodzi.
Można przejść, tak jak chyba mówiliśmy, cały ten...
Nabrzeże. Jest super, ogólnie jest super, ale zastanawia nas, bo w zeszłym tygodniu, znaczy w zeszłym tygodniu, no tak, no w zeszły weekend, jak tu przyjechaliśmy, to nie było rozłożonych tych stolików, więc domyślam się, że sezon się...
Albo nie zwróciliśmy uwagi.
Nie, nie było.
A nie, bo przeszliśmy...
I tak, i wydaje mi się, że po prostu sezon tak właśnie w połowie czerwca się właśnie już zaczyna weekend i... No i po prostu będzie tutaj dym.
I jeszcze tu jest bardzo dużo piesków, ale ani jednego kota nie widzieliśmy.
Ani jednego kota. To jest tak dziwne, nie wiem.
Ale w tamtym roku też chyba nie pamiętam kotów Sirmione.
Ja też kotów nie pamiętam kompletnie. Pieski tu są czczone i bardzo fajnie. No ale myśleliśmy, że jak zwierzęta, zwierzęta, to po prostu kotów nie ma. Dziwne, dziwne. Ale pieski naprawdę ludzie dbają o pieski. Moi drodzy, alkoholizujemy się. Negroni po mojej stronie. Po drugiej stronie mamy Aperol Spritz i aperitif w postaci oliweczek, jakichś tutaj krakersów, orzeszków. Czego chcieć więcej? Dwa dni zostały w końcu do odjazdu. Kupiliśmy sobie winko i no wiecie, dwa dni do wyjazdu, więc trzeba je wyzerować. E, więc pijemy sobie wie- wieczorową porą, a w sumie, no tak, w sumie już wieczorową porą, porą przychodzimy tutaj właśnie.
Ale przysz... przyszliśmy tutaj, żeby wam powiedzie- powiedzieć, bo nie zabraliśmy aparatu, jak jedliśmy ten makaron w Dadoni, już nie wiem, nie chcę kaleczyć tej...
Dadone, no, Dadone.
Aha, okej. Okay. Spróbowaliśmy sobie ragu bolognese i powiem tak, ogólnie tam ceny są zawyżone, to trzeba przyznać i na jedzeniu, i na alko- alkoholach, napojach, ale tam są głównie...
Ragu bolognese. Znaczy,
E,
no, w sumie na wszystkim delikatnie za, zawyżone.
mm, tak, e, więc to trzeba...
Nawet koperto.
Tak, kopertę dwa pięćdziesiąt tam, więc to trzeba mieć na uwadze, ale powiem wam, że ja uważam, że warte
Warto doświadczyć ten makaron i ten sos.
ten sos, bo to, wiecie, każdy to spaghetti, znaczy nie spaghetti, my tak mówimy po polsku spaghetti, przynajmniej ja, ale ten, bo, ten sos bolognese każdy robi jakoś inaczej, zwłaszcza w Polsce to każdy w domu pewnie ma jakieś swoje, wiecie, milion przepisów, wariacji na pewno.
Spaghetti to rodzaj makaronu, no dokładnie. I prze, przypraw na oko.
I pewnie pierwszy raz jadłam takie prawdziwy, prawdziwy bolognese i no kurczę, fajne to doświadczenie było <laughs> smakowe.
No gdzieś wrzucimy wam zdjęcie, bo mamy tylko zdjęcie.
Tak.
To moja wina, że nie zabrałem aparatu, bo oprócz samego doświadczenia bardzo dobrego jedzenia jest, jest wiksa w Salo. Salo ma dzisiaj wieczór muzyczny i na całości już teraz mam odkryte, dlaczego rozstawiali te fotele i tam, wiecie, te stoły i krzesła na całej długości tej, tego, jak to się mówi, Boże, promenady, bo jest tutaj wieczorek muzyczny i się, nie wiem, chyba pięć kapeli naliczyliśmy do, na ten moment.
Promenady. A nie wiem jak po drugiej stronie jeszcze, bo nie przeszliśmy na tą taką jakby wiesz, po tym mościku.
Właśnie, tam jest jeszcze kilka knajp, więc może jeszcze dalej są nawet yy, E, kapelę. No i w ogóle, nie wiem, całkowicie nowe Salo i też o to chodzi, że tych miejsc nawet nie podwoili, potroili liczbę miejsc tych siedzących, tych stolików, więc ja jestem w ciężkim szoku.
Nowe Salo teraz w ogóle się zrobiło. No. No i wygląda no przepięknie, po prostu to miasto jest trochę jak nierealne, przynajmniej dla nas, jeżeli ktoś tam pewnie to, to może, nie wiem, nie będzie też takie wow.
Tak, jak ktoś podróżuje pewnie więcej jeszcze. Wow.
Chociaż uważam, że i tak jest wow, <laughs> po prostu.
No jest, jest pięknie, jest pięknie, promenada wygląda no przezarąbiście. I no czego chcieć więcej, tak? No wino mamy, białe, dobre nawet, tak szczerze.
Jemy, jemy bardzo dużo.
Ja bym nie powiedział do końca, czy tak... No tak, <laughs> ja dobrze powiedziałeś, tłuszczu. No bo oni tutaj wszystko na tej jednak oliwie robią.
Znaczy, ja mówię, że jemy dużo przez to, że ja nie mam takiego stanu, w którym czuję się taka jakby głodna, tylko ciągle na takim stałym nasyceniu.
Ciągle jesteśmy napełnieni.
Wiem, że oczywiście, że ktoś może zjeść więcej i tak dalej, ale no pozwalamy sobie.
Bo my nie jemy, no ale tak, ale ogólnie tak już doszliśmy też do konkluzji takiej, że ostatecznie i tak nie jemy tak dużo na tych wakacjach, w takim kontekście, że ludzie naprawdę codziennie sobie pozwalają na jakieś lody, codziennie tak aż, aż za dużo, po prostu.
Takiego, takiego przesytu.
Takiego przesytu, także jestem na...
Nie to, że macie na to ochotę, tylko że muszę.
Tak. No wypada, bo jesteście na wakacjach, tak. To my tak nie robimy, robimy to, na co mamy ochotę i na dany moment i dla nas jest okej, więc też już...
A to taka dygresja w sumie akurat z tym moim wtrąceniem o jedzeniu.
Tak. Ale jest pięknie. Jest pięknie, tu widzicie kącik włoski, naprawdę, jeżeli chodzi o ten nocleg, to przelew, już chyba mówiłem o tym, że, że ekspres przelewowy, kawiarka,
W opisie pewnie damy nazwę tego noclegu.
ekspres na kapsułki i wiecie, czajnik możecie, no i oczywiście zapas kawy w różnych, różnego rodzaju też tutaj jest. No jak dla nas to jest naprawdę bomba, a dla mnie to już w ogóle. No i jeszcze ostatnia sprawa, no to bierzemy kamerę jeszcze na chwilkę, idziemy się przejść, jak wypijemy winko i idziemy wam nagrać to po prostu.
Te kad- kilka kadrów z tego, jak to Salo wygląda teraz w czwartek, czyli taki mały piątek.
Właśnie oni tutaj ewidentnie to jest mały piątek, albo nawet większy piątek bym powiedział, bo no to ile jest ludzi i to ile jest stolików przede wszystkim, bo stolików jest więcej na razie niż ludzi, e, no to robi wrażenie.
Ale w sezonie, kurczę, ja nie wiem. Ja nie jestem fanką podróżowania w typowym sezonie, czyli lipiec, sierpień i tym bardziej po dzisiejszym dniu mnie to trochę przeraża, jakby to mogło wyglądać.
To też przeraża.
Znaczy, jak pewnie jak wygląda.
Za chwilę to pewnie będzie w taki sposób wyglądać, tam, bo tam jest napisane, że coś od dwudziestej pierwszej do dwudziestej czwartej, więc zobaczymy koło tej godziny, co się zadzieje, bo no teraz oni tam brzdękają tak powolutku, jeszcze nie, nie, na, nie na pełnej, więc zobaczymy, co tu się pojawi, no ale jeżeli te stoliki się zapełnią i te ulice się zapełnią tymi ludźmi, to naprawdę ciężko pewnie tu się funkcjonuje, no, w tym top sezonie, w tym takim największym piku to będzie pewnie ciężko.
Moi drodzy, przygoda w Salo się kończy. Była to piękna przygoda połączona razem z Trydentem, z całą trasą, z całą, z całym wyzwaniem dotyczącym przejechania z Krakowa tutaj do, do Włoch samochodem. No nam się podobało, mam nadzieję, że również i Wam. A wszystkie pozostałe rzeczy, informacje odnośnie kosztów pewnie pojawią się w kolejnych vlogach, także zostańcie z nami, zostawcie łapkę, subskrypcję i widzimy się wkrótce.